Bucky, chodź! Hej, Bucky, chodź! O, jest! Hej! No już, spadaj, bo spadaj, piesek, bo cały mokry jesteś. Odejdź. Siemanko wszystkim, witajcie, ja jestem Jacob i dzisiaj ze mną Bucky. No jaki grzeczny. Mija rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, rok, który co prawda nie był zbytnio najlepszy, ale no, ale pomimo tego był całkiem dobry. Jest dzisiaj dwudziestego czwartego grudnia, czyli jest to Wigilia Bożego Narodzenia. Z tej okazji chciałbym wam, drogim widzom, złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji właśnie tego święta. Zdrowia, szczęścia, pomyślności, pieniądzów, nie wiem, wody, panienek, sukcesów w życiu, czego tamkolwiek. Nigdy generalnie nie jestem jakimś mistrzem świata w składaniu życzeń, tak szczerze mówiąc, dlatego przepraszam, jeśli be-, jeśli tutaj się będę zająkiwał i jeśli moje życzenia nie będą miały, że tak powiem, sensu, składu i tak dalej. Ten gentleman o tam też wam życzę wszystkiego najlepszego, ale generalnie nie podejdzie. Hej, Bucky, chodź tu. Hej, mordo, chodź tutaj. Chodź. Chodź. Siad. Siad. Patrzcie, nawet wam go pokażę. Bucky. Hur. Rusz. Szczeknij. Daj głos. Hur.
Pojebany jakiś.
No dawaj, Bakuś. Hur. Nie, nie, nie! Nie mój garnitur. O ty draniu jeden. Ale sobie przynajmniej ziewnął. Najważniejsze, żebyście te święta spędzili razem z rodziną i nie przed kompem przede wszystkim. Ale chociaż ja wiem, że spędzicie przed kompem, ja już was dobrze znam. Chodzi o to, żebyście w te święta z kimkolwiek macie kłótnie, to się kłótnie, to się pogódźcie i tak dalej, i tak dalej. Przepraszam jeszcze raz, ale za cholerę nie umiem składać życzeń. Najważniejsze, życzę wam wszystkim wesołych świąt. Dziękuję za to, że jesteście. Trzymajcie się i na razie.